Ile kosztuje gruntowa pompa ciepła? W domu o powierzchni dwieście dziesięć metrów kwadratowych. Zrobione na płycie fundamentowej pod płytą dwadzieścia centymetrów styrodur, ściany poroterm dwadzieścia pięć centymetrów, okna trzyszybowe, ciepłe parapety, izolacja dachu siedemdziesiąt siedem centymetrów, izolacja ścian dwadzieścia dwa centymetry styropian grafit, duże przeszklenia na południu, wełna dwadzieścia pięć centymetrów, pięćdziesiąt centymetrów. Trzy odwierty po sto metrów metodą na płuczkę. Na całości budynku ogrzewanie podłogowe, pompa ciepła gejzer o mocy jedenaście kilowatów, bufor sto litrów, pompka obiegowa za buforem, króciec zasilania, króciec powrotu, zimna, ciepła cyrkulacja, orurowanie wykonane w stali zaprasowywanej Geberit, izolacja kauczukowa, mosiądz, grupa bezpieczeństwa C O, naczynie przeponowe C O, grupa bezpieczeństwa ciepłej wody użytkowej, naczynie przeponowe ciepłej wody użytkowej, instalacja dolnego źródła, filtr, wskaźnik glikolu, manometr, naczynie przeponowe, zawór bezpieczeństwa, wszystko to do dolnego źródła. Bufor został zamontowany z tego względu, że na całej powierzchni domu mamy automatykę. Wbudowany zbiornik na ciepłą wodę użytkową o pojemności dwustu litrów ze stali nierdzewnej. Kompleksowy koszt instalacji wraz z montażem sto dwa tysiące złotych netto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.